Siemanko ludzie, z tej strony GrYfciu, witam was w kolejnym odcinku z Heroes and Generals Kariera Alianta. Słuchajcie, co dzisiaj będziemy robić, to oczywiście grać wojnę, natomiast czy my możemy tutaj coś jeszcze spróbować sobie? Kupiłem sobie ogółem premkę na 3 dni, jak widzicie, status weterana. Mogę sobie tutaj parę rzeczy dorzucić i tu by było tak fajnie. Więcej zniszczeń zadawanych jednostkom pancernym. Maskowanie, piechota górą. Nie. Pewne oko by nam się przydało. Ekspert od logistyki. Zwiększone morale to nam się w ogóle nie przyda. Ale to jest całkiem inna sprawa. Natomiast pewne oko sobie weźmiemy. Myślę, że dość szybko nam się to uda wykorzystać. Tym bardziej, że mamy broń z celownikiem optycznym. I to trzeba mówić wprost. Ok, magazyn wyposażenia to może nie. Saperkę mamy tutaj, no i te miny. Tak wygląda sprawa. Natomiast jakbyśmy może sobie bazukę zamiast tych min kupili, byłoby śmieszniej. Ale zobaczymy, czas pokaże, co tu wyjdzie. Tutaj jeszcze jakieś takie miny przeciwpancerne są. Ale to są niemieckie i ruskie. Więc nie bardzo wiem, co one tutaj robią. No ale to jest inna sprawa całkiem. Okej, słuchajcie, ruszmy w takim razie. Ja mam na myśliwcu mniejszy poziom niż tutaj, to jest ciekawostka. No ale okej. Ruszamy w takim razie wojna, słuchajcie, szukamy sobie, także my się widzimy z gry. No i to w sumie tyle. Do zobaczenia za parę sekund. Okej, słuchajcie, jesteśmy na miejscu, oczywiście zmieniamy sobie na piechotę zmotoryzowaną. Jak jest taka możliwość, oczywiście, że jest. Tak więc ruszamy i ogółem jesteśmy, widzę, na samym końcuszku już, ze względu na to, że do przejęcia zostało nam niewiele, bo tylko A1. Oni tam walczą przy A2, co prawda dość ostro, ale myślę, że to nic szczególnego. Tym bardziej, że mamy tutaj czołgi, tak jak widzicie, więc no jakby nie było, nic tutaj wielkiego zrobić nie można. No dzięki, stary, dzięki, że mi wyskoczyłeś tak nagle z krzaków. Ogółem to ja bym chciał się przejechać. Jezus, my przez wszystkie drzewa przejeżdżamy. Przejechać jakoś tu może. No po co żeś... Ale geniusz, nie? Po co on wyskakiwał? Ja ogółem chciałem zrobić taki myk. Co się dzieje, że ja nie mogę tak ostro skręcać? Chciałem zrobić taki myk, żeby sobie tutaj trochę pojeździć, bo tu się na pewno będą respić. Teraz Niemczury. Tra ta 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 ta, tra ta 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 ta, tra ta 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 ta. Uciekamy sobie w las.
Nie trafiłem go! Jaki biedny. To było biedne so much. A brakowało tak niewiele. To był jeden strzał tylko. Jakbym strzelił trochę szybciej, to bym go zabił. Eliminację partnera, no dobra, no i weź mnie tu z resp z ćwierćtonową ciężarówką. Pojedziemy sobie. Jezus Maria, ile tu jest naszych czołgów. Ja się wcale nie dziwię, że my wygrywamy to. Tym bardziej, że oni jakoś za dużych tych leveli tam nie mają, widzę. Zobaczymy, co tu się będzie jeszcze działo, słuchajcie. Chciałbym się schować gdzieś tam, gdzie jest pirania w tym momencie. I mieć tych wszystkich Niemców na celowniku. Ty kurwo. Aaaa! Gdzie on jest? Był tam, widziałem go. Dobra, trzeba stąd zwiać, słuchajcie. Trzeba stąd ewidentnie zwiać. Cześć. Niemczury tutaj dość ostro zasuwają, widzę. Fajnie by było się gdzieś skampić tutaj. To jest takie, bym powiedział, no dość super miejsce. Tylko pytanie, jak to będzie właśnie przez tą trawę. No, gówno będzie widać, słuchajcie. Ktoś do mnie strzela skądś, nie wiem jeszcze skąd. Stąd gdzieś. Trzeba wiać. A, co ja robię w ogóle dzisiaj w tej grze, to ja nie wiem. To jest co najmniej śmieszne. Do widzenia. Naprawdę, ja nie ogarniam, co ja dzisiaj w tej grze robię, słuchajcie. Ja wiem, że ty gdzieś tam, ziomek, jesteś. No ty suko jedna, no. No gdybyś ty się nie ruszał, to by było zdecydowanie łatwiejsze, słuchaj. Dobrze. Dobrze, nie ma tragedii. Jeszcze coś tam potrafię strzelać z tej snajperki, słuchajcie. No. Jeszcze może? Nie? To wszystko już, co mogę zrobić. Niestety oni nam wzięli A2. Tak się wsłuchuję, czy nikt tu nie idzie, słuchajcie, z nich. Bo z nimi to różnie bywa. Nie no, jestem trochę za daleko, żeby tutaj cokolwiek porobić. Bo stąd jakbym kogoś zabił, to bym dostał ze 100 expa, co prawda, ale...
Kurde, no nie ma co się oszukiwać, no co ja stąd zabiję? Jakbym miał chociaż jakiegoś kurza czy M1903, to jeszcze jest szansa, ale z tego, no... Z Garanda to tak średnio bym powiedział. Zaparkujemy sobie tutaj, żeby mieć niedaleko do naszego wozu w razie W. Oczywiście schowamy się gdzieś w tym miejscu. Do widzenia. Ponabijamy sobie trochę expa na nich. Najlepiej to by było gdzieś jakoś nie tak w krzakach tutaj się skampić. Powiedzmy tak na wprost mieć to A. Tam ziomek stoi na bank. No przecież widzę go. Jak byk go widzę tam. No i gówno, bo krzaki mi zasłoniły. No, ziomek, wiem, że tam gdzieś jesteś. Jest ich dwóch, jeden tu, drugi tu. Trzeba się trochę cofnąć po amunicję do naszego wozu, o ile on jeszcze nie zniknął. Nie no, stoi, stoi, więc jest plus. Jakaś chrypa mnie w ogóle, słuchajcie, łapie. A to nie jest zbyt dobre. Bo jak mnie złapie chrypa, to gówno będzie nie nagrywanie. Ale mam nadzieję, że to jest tylko chwilowe, że to wystarczy rozgrzać trochę głos i będzie po sprawie. Pieprzone Niemczury! No to Polak akurat był. Ale wciąż po stronie niemieckiej, więc Niemczur. Do widzenia, ziomki. Nie ma to jak strzelać sobie stąd. Ktoś czymś ciężkim jedzie obok mnie. A tu mój jeszcze leży. No dobra i super. Miejsce idealne. Tylko problem w tym, że tutaj się Niemcy będą respić za jakąś chwilę. A jeżeli się tu Niemcy zaczną respić, to mamy przesrane. A ja nie chciałbym mieć przesrane. Okej. Zróbmy to, co trzeba. No i właśnie to jest ten moment, w którym się tu Niemcy zaczną respić.
Nawet jednego już tu widziałem. Kurwa, wiedziałem! Ale czemu ja nie mogłem w niego strzelić wcześniej? Dziwne rzeczy. Ajajajajaj. No ale ta gra, słuchajcie, trochę potrwa, jakby nie było. 500 żyć mają jeszcze, więc jeszcze trochę do obronienia. No i biorą nam cały czas to A2. A2, A1, A2, A1, A2, A1 i tak w kółko do usranej śmierci. Ogółem stawiam, że biorą to A2 ze względu na to, że po prostu muszą. Wybaczcie mi, że tak zrobię, ale muszę wyłączyć sobie znajomych na Facebooku, Boże, co ja mówię. Na Steamie. Bo ja nie lubię grać, jak ktoś coś mi się cały czas wyświetla. To jest trochę irytujące. Tak więc, o, ktoś się na mnie zrespił, to fajnie. Podoba mi się to bardzo. Strzelaj! Do widzenia. Ktoś jeszcze? Tu był, ale się zmył. Tam ktoś do mnie strzelał w plecy. A strzelanie w plecy to nie jest to, co ja chcę. Dobra, trzeba się gdzieś ciepnąć stąd. Gdzieś najlepiej... O kurwa, ktoś mi z bazuki nad głową strzela. Ty sobie jeździ jak chcesz, ja wysiadam. Tam są ziomki na pewno jakieś. Potwierdzone info. Tu jest jakiś nasz. Natomiast gdzie ten ziomek jest, to ja go zdejmę. Musi mi go ktoś sprzedać. Kurde, z boku mnie gościu zaszedł, no. To tamten nie widział, że on idzie? Ajajaj, no niektórzy powiem wam, że się nie nadają. Nie nadają się ani trochę do gry. 97 expa mamy, więc no prawie tyle co nic. Ogółem Niemcy zaczynają przegrywać, 25% im tylko zostało jeszcze, jeżeli chodzi o punkt ostatni. Więc jeżeli się postaramy, no to właśnie przegrali. Także słuchajcie, widzimy się za jakieś 2 sekundki w lobby. Okej, słuchajcie, jesteśmy w lobby. Jak widzicie, premia weterana już nie jest taka fajna jak ta premia weterana, którą żeśmy dostawali na te 3 dni. Którą żeśmy dostawali od Retomoto na te 3 dni. Ze względu na to, że ona daje tylko połowę tego, co my zarobiliśmy na misji. A tamta dawała całość jeszcze raz tego, więc dostawaliśmy takiego prawdziwego podwójnego expa, a teraz już jest trochę mniej. Hajsu daje nam 1/4, więc w sumie tu się nic nie zmienia. Natomiast tabela wyników, no byliśmy na 16 miejscu, no nic ciekawego żeśmy nie pokazali.
Natomiast myślę, że na tyle dużo, żeby to wyglądało fajnie. Pirania jakiś polski grał. No ale okej. To jest tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek, słuchajcie. Będzie taki krótszy, no niestety. Czasami są dłuższe, czasami krótsze. Staram się zrobić tak, żeby była mniej więcej jedna gra tylko, jeżeli chodzi o Heroes of Generals. Ze względu na to, no, że jak zacznę drugą, druga będzie trwała godzinę, no to nie mam ani tego jak pociąć, ani co z tym zrobić, więc wygląda to trochę słabo. No i to w sumie tyle. Słuchajcie, jeżeli wam się podobał ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie jakiś komentarz. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do następnych. Na razie, no i cześć!
Podobał Ci się filmik i chciałbyś zobaczyć więcej? Subskrybuj!